Witajcie. Już jestem bardzo blisko Małołączniaka na, na Czerwonych Wierchach, ale dalej nie idę. Mam już, nie wiem, czy będzie widać, tysiąc osiemset dwadzieścia trzy metry. O, teraz tak. Znowu jest tysiąc osiemset, tysiąc osiemset dwadzieścia trzy metry. Tutaj niedaleko miałem tam w dole Kazimierski Żleb. Tam doszedłem praktycznie do tego żlebu doszedłem w dwie godziny. No, mam teraz dwie pięćdziesiąt dziewięć, doszedłem tutaj pięć minut temu. Więc nie jest źle, tysiąc osiemset, jak na moje tysiąc sto czterdzieści metrów na nizinach. trzy godziny. cztery godziny na według tego znaku na, na ten Czerwony Wierch, ale uwierzcie, droga tutaj tak ostatnia godzina to każdy krok z poślizgiem albo z zapadnięciem się. Nogi są, patrzcie, nie wiem, czy to będzie widać, wszystko mokre. Po kolana, po ponad kolana śnieg. No i, no i zobaczcie, jest naprawdę pięknie, jestem powyżej chmur. I momentami, akurat momentami się rozjaśniało, tam było widać dolinę, zabudowę. A z tamtej strony, z tamtej strony widziałem taką grupę dość sporą, ponad dziesięć osób. Tam już ona jest w chmurach, ale jedna osoba jest tam. Tylko nie wiem, czy tu będzie widać. To gdzieś tu. Jeden taki czarny punkcik tu, tu albo gdzieś tu. O, tutaj, gdzieś tu. Tylko nie wiem, czy to będzie widać. Widać tę osobę. No i co? Generalnie jest pięknie, no. Jest dzisiaj o tyle fajnie, że nie ma wiatru. Słońce tam lekko się gdzieś przebija, tutaj nie wiem, czy ostrość wychwyci ech, aparatu. Naprawdę przygoda, jakich, jakich naprawdę mało w życiu. A tutaj patrzcie, ładne grzbiety. No i tam się teraz zaczyna przejaśniać.
Halo, tutaj, tu, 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 tu. O tu, ale nie wiem, czy ostrość to złapie. Byście to mogli widzieć, jak ja to widzę swoimi oczyma. Naprawdę, no piękne rzeczy. Za szybko troszkę. A jeszcze mi ten stabilizator tak chodzi. Tam, tam praktycznie widać. Ale nie tutaj, nie tutaj, tutaj gdzieś. Ale tego aparat nie wychwyci. No co? Teraz powrót tutaj na tym kazimierskim żlebie, na tym podejściu jest naprawdę niebezpiecznie. Błąd. No nie tak, jednak powinienem wziąć raki, żeby zupełnie inaczej to wyglądało wejście na tych ostatniej godzinie. I kask oczywiście, którego nie mam. Więc nie sugerujcie się mną zupełnie. E, ja to ja. Koniecznie bierzcie zawsze takie miejsca kask, jak tutaj ja się w tym punkcie kazimierskim żłobie, żlebie, cholera go wie. E, no jest fajnie, naprawdę, jest nawet tak przyjemnie, bo organizm jest rozgrzany, to, to jest mu ciepło, ta, ta, ta mokre nagawki w ogóle się nie czuje, parujesz cały czas. No długo nie mogę tak. Zaraz się jeszcze odzieję. Na ten odpoczynek zjem coś, bo ja tutaj na trzo wchodziłem, tyle co się napiłem, suplementy łyknąłem. Jak trzy godziny, no to już mamy po dziewiątej. Po dziewiątej. No ale fajnie, tysiąc osiemset trzydzieści metrów prawie. To jest coś. Dalej nie będę wchodził, bo no, nie chcę się po prostu po prostu prze, przemęczę się. Jutro startuję te trzydzieści dwa kilometry. Tam mam z tysiąc sześćset przewyższeń, więc i też będzie takie, będzie podejście, będzie podejście na początku dość ostre, trzy pięć kilometrów pod Mogielnicę. Ach. Więc co, no, <laughs> życzę wam takich samych wrażeń. Korzystajcie z życia, jeżeli możecie. Ja mam do gór prawie pięćset kilometrów, ponad pięćset kilometrów. Wczoraj zajechałem na jedenastą w nocy, piątej rano się obudziłem. Spałem w samochodzie, bo ja już nie chciałem nigdzie szukać. Więc to są te zakazy, hotele nieczynne. No jest pięknie, no żebyście to mogli zobaczyć, co teraz ja przed sobą widzę. Te przebłyski chmur, tych nizin, tych dolin tam zamieszkałych, chaty. Horyzont jest niesamowity.
Gdybym miał namiot, to bym się tu rozbił i spędził z pięć sześć godzin, tak się obserwował to niebo, a tak posiedzę sobie z, z pół godziny, z godziny. Ubiorę się tylko kurtkę, żeby się nie wyziębić. Mam jakiegoś tam burgera. Nie mam nic ciepłego, ale zobaczymy. Będzie dobrze. Trzymajcie się ciepło. Z Bogiem. Może nawet pomorsuję, zobaczę. <laughs> Będę się przebierał. Skoczę w śnieg. Ale to jeszcze zobaczę, nie obiecuję. Z Bogiem. Bogiem Abrahama, Izaaka i Jakuba. Dobrego dnia wszystkim życzę.